Cześć, witam Was ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj spotykamy się, aby poruszyć bardzo specjalny, bardzo ważny temat pomagania sobie. Dzisiaj weźmiemy pod lupę, jak pomagać, jak prosić o pomoc. Raczej właśnie skupimy się na komunikacji. Zastanowimy się też nad powodami, dla których ludzie nie proszą o pomoc. No i ogólnie zastanowimy się, jak tutaj manewrować w tych trudnych meandrach. <laughs> Zapraszam Was na ten odcinek. Ok, więc zacznijmy od tego, że zachęcam do refleksji. Jak to jest u Was? Czy jest Wam w ogóle łatwo prosić o pomoc? Jeśli tak, to czy łatwiej prosić Wam kogoś bliskiego Wam, kogoś, kogo dobrze znacie? Czy może łatwiej Wam prosić o pomoc kogoś, kogo ledwo znacie? Znajomego z pracy, kogoś, kto teoretycznie nie jest Wam tak bliski. To ta wiedza, myślę, będzie bardzo pomocna przy dalszej autorefleksji, jak odcinek będzie tutaj <laughs> postępował. Więc jeżeli w ogóle proszenie o pomoc nie jest dla Was łatwe, nie jest dla Was łatwym zagadnieniem, warto zastanowić się już teraz, jakie są tego powody. Co więcej, zastanówcie się też, jak to jest z Wami, czy Wy lubicie pomagać, czy lubicie udzielać pomocy, o co ludzie zwracają się do Was z prośbą o pomoc. No i tak, dzisiaj właśnie zanurzymy się w takim temacie. Warto też dodać na początek, że praktyka czyni mistrza i tutaj jeśli staniemy się lepsi, jeśli potrenujemy nad naszą umiejętnością właśnie proszenia o pomoc, to zwiększymy swoje szanse na to, że osoby wokół nas będą chętniej chciały nam pomagać i najzwyczajniej będą też chciały ponownie nam pomagać, więc tak jakby nie tylko uda nam się jakby poprosić kogoś o pomoc raz, ale też prawdopodobnie to doświadczenie będzie przyjemne dla osoby pomagającej i czemu nie, czemu nie zbudować sobie takiego pomostu do przyszłości, tak więc dzisiaj właśnie na tym się skupimy. Zacznijmy od powodów, dla których ludzie nie chcą prosić o pomoc i tutaj pierwszym z nich jest taki dyskomfort. Chodzi o to, że wstydzę się, nie wiem jakich słów użyć, nie wiem jak prosić albo nawet kogo prosić o pomoc i ten dyskomfort jest takim pierwszym krokiem, który myślę najczęściej powstrzymuje osoby przed zwróceniem się właśnie do kogoś z prośbą o pomoc. Kolejnym powodem, dla którego osoby często nie proszą o pomoc, jest duma. I tutaj jest trochę takie przekonanie, że proszenie o pomoc jest niegodne, że to nie przystoi, że to w jakiś sposób jest, no nie, nie warto tego robić, bo lepiej poradzić sobie samemu. Że w ten sposób ja samodzielnie zrobię najlepiej i właśnie trochę taka duma, trochę takie, no nie wiem czy patrzenie na kogoś z góry, ale przeświadczenie, że samemu będzie lepiej.
I kolejnym powodem, już trzecim, dla którego myślę ludzie nie proszą o pomoc, jest wstyd. Czyli najzwyczajniej, podejrzewam, że często dzieje się to w środowisku pracy, że wstydzimy się przyznać, że w jakiś sposób sobie nie radzimy. No bo co jak mnie wyśmieją, co jak powiedzą, przecież to oczywiste, przecież to już na tym etapie e, powinnaś, powinieneś wiedzieć, a nie wiesz. I jeszcze co gorsza, angażujesz kogoś, żeby ci pomagał, więc myślę, że w środowisku pracy jest to taki mm, temat tabu, zwłaszcza dla tych doświadczonych, starszych stażem osób, bo kiedy jesteśmy właśnie takim praktykantem, osobą, która dopiero się przyucza do zawodu, to wtedy wydaje mi się, że coraz częściej tak jakby łatwiej nam do, do kogoś o pomoc się zwrócić. Ale kiedy już powinniśmy wiedzieć, no wtedy zaczynają się schody. Czwartym już powodem, dla którego osoby wokół nas często nie proszą nas o pomoc, jest takie złudne poczucie niezależności. Czyli trochę takie, mm, <laughs> może metoda na ojca chrzestnego, taka odwrotna. <laughs> Czyli jeżeli nie poproszę kogoś o pomoc, to nie będę miał długu wdzięczności u tego kogoś. Takie poczucie niezależności na zasadzie od nikogo nic nie będę chcieć, nie będę nic potrzebować, no to będę niezależny i będę sobie funkcjonować w pełni samodzielnie. To do pewnego punktu może tak działać, ale no jednak warto czerpać z tych, z tych znajomości, z tych tutaj potencjałów grupowych, jakie mamy wokół siebie. I czemu nie dać szansy i najzwyczajniej nie poprosić kogoś o pomoc, zwłaszcza kiedy wiemy, że osoby wokół nas są pomocne i najzwyczajniej lubią pomagać. Piąty już powód, dla którego osoby często nie zwracają się o pomoc, nie proszą o pomoc, jest taka obawa przed wymuszonym stanowiskiem tej osoby pomagającej. Czyli wyobraźmy sobie, że pracujemy nad jakimś projektem, mamy jakieś kreatywne zadanie na przykład i ta osoba, która nam pomaga, jakby ściąga ten swój światopogląd, czy jakiś taki swój warsztat, swoje doświadczenia na naszą pracę kreatywną. Powiedzmy, to chodzi o to, że właśnie sytuacja jest otwarta i ta osoba w taki, no można powiedzieć, w sposób podszyty dobrymi intencjami bardzo chce ściągać nas na naszą, na, na swoją stronę, czego my na przykład możemy nie chcieć. Więc to jest podstępna sytuacja, bo w pewien sposób mówi, ty nic nie wiesz i zrobimy wszystko po mojemu. A nie o to chodzi, więc tutaj akurat muszę przyznać, że w tym scenariuszu nie dziwię się, czemu osoby nie proszą o pomoc, właśnie wiedząc, że tak to może się skończyć, no bo to jest po mojemu albo wcale. A myślę, że nie o to chodzi w takiej wzajemnej pomocy. I ostatni już powód, dla którego nie prosimy o pomoc, dotyczy błahostek. Czyli teoretycznie problem jest tymczasowy, może myślimy, że nie warto, może samo minie, łatwo przyszło, łatwo poszło, nie będziemy angażować w pierdołę. Kogoś, kto, kto właśnie może jest zajęty, może jest wokół nas i teoretycznie moglibyśmy zapytać, moglibyśmy poprosić o pomoc, ale myślimy, Nie warto. No właśnie, myślę, że bardzo często jeśli chodzi o tego typu scenariusze, to nie angażujemy osób dookoła nas, bo nie chcemy zawracać głowy, jak to się mówi kolokwialnie. Więc to było sześć powodów, dla których ludzie zwykle nie proszą o pomoc, a myślę, że warto. Myślę, że warto jest prosić o pomoc, ponieważ jest, proszenie o pomoc jest taką oznaką odwagi. To absolutnie nie jest tak, że to jest słabość, że to jest coś złego. Myślę, że proszenie o pomoc jest trochę wyzwaniem dla nas, bo po pierwsze musimy rozpoznać swoją potrzebę. Musimy konkretnie wiedzieć, z czym sobie nie radzimy, no a potem musimy już no dosłownie ubrać jakoś tę prośbę w słowa i już wyruszyć w tą podróż z kimś, taki jakby idąc ramię w ramię z tą osobą, która nam pomaga. Dobrze, to my już wiemy, czemu osoby nie proszą o pomoc, a teraz pora zmierzać w kierunku właśnie ty, tych próśb <laughs> i proszenia o pomoc. No więc jeszcze zanim się zanurzymy w te techniki i sposoby, jest bardzo ważna informacja dotycząca tego, że nie liczcie na to, że ludzie dookoła Was domyślą się, że potrzebujecie pomocy. Hmm? Musimy się tak umówić. E, absolutnie nie możemy tutaj e, liczyć na domysły, bo kto widział mój odcinek o klątwie wiedzy, czyli no chyba widać, że potrzebuję pomocy, no chyba to jest logiczne, że się zmagam. Nie, tak nie myślimy. <laughs> Tak się nie zachowujemy. Kto nie widział odcinka o klątwie wiedzy, zachęcam, zapraszam. I właśnie to w temacie pomagania jest nazywane iluzją transparencji, czyli takim złudzeniem, że to, co nas tutaj otacza, co nas dotyka, jest dla wszystkich widoczne. Jasno i wyraźnie, nie jest. Więc bardzo proszę, nie zakładajcie, że osoby domyślą się. Jest też tak, że mo- możemy mieć dookoła siebie osoby, które są proaktywne, które są troskliwe, które są, będą wręcz dopytywać, a może ci pomóc, a może ci pomóc. I to jest bardzo miłe i to jest gest, który naprawdę warto doceniać, jednak nie ma co go nadużywać. Więc jeżeli macie takie proaktywne i kochane osoby dookoła siebie, kupujcie im kwiaty, czekoladki, do tego jeszcze właśnie tutaj wrócimy, do tych miłych gestów, co można, a czego nie wolno. I teraz muszę Wam jeszcze dodać, że czytałam takie publikacje odnośnie tego, jak pomagamy sobie w środowisku pracy. dziewięćdziesiąt procent pomocy w pracy ma miejsce po uprzedniej prośbie. Więc to jest trochę tak, że nasi, nasi tutaj koledzy i koleżanki nie chcą pchać się z butami w nasze projekty, w nasze życie zawodowe, no bo najzwyczajniej nie wiedzą, nie są w stanie zgadnąć, czy my tej pomocy faktycznie potrzebujemy, czy my ją zaakceptujemy, no i jak to się dalej potoczy, no bo kiepsko tutaj jest dawać takie niechciane porady komuś, kto wcale tego nie oczekuje. Przechodzimy teraz do meritum sprawy, czyli jak prosić o pomoc. Mam tutaj punkt pierwszy na mojej liście, czyli bądź konkretny. Myślę, że nie ma co komplikować sprawy, bo chcąc zwrócić się do kogoś po pomoc, jeżeli my tutaj namotamy, skomplikujemy, będzie to wszystko taką zawiłą historią, to ta osoba, do której zwracamy się o pomoc, może w pewnym momencie dosłownie zgłupieć. Czyli jaki ma być mój wkład, czego ode mnie oczekujesz? No to są bardzo konkretne i bardzo istotne pytania. Więc jeżeli chcemy uzyskać od kogoś pomoc i tak jakby nie robić sobie, nie wpaść w tarapaty po drodze, <laughs> no to warto jest nie komplikować sprawy, tylko jasno i klarownie przedstawić, po co, dlaczego, z czym konkretnie potrzebujesz pomocy, bo jeżeli potrzebujesz pomocy z, powiedzmy, projektem, dobrze, ale czy z wyliczeniem, czy z prezentacją, czy z jakąś kalkulacją, czy, czy kwestią graficzną, czy merytoryczną, z czym konkretnie? Czego oczekujesz, czego potrzebujesz, to jest coś, co jako numer jeden trzeba powiedzieć. Punkt drugi na mojej liście, jak prosić o pomoc, to będzie nie przepraszaj. Czyli najgorsze prośby są takie, gdzie ta osoba się tak kryguje i robi, i robi takie podchody i tak jakby dookoła stara się umniejszyć wartość tej pomocy. Bo to są wszystkie te zwroty w stylu no bardzo bym chciała poradzić sobie sama, albo przykro mi, że zawracam ci głowę taką drobnostką, albo szkoda, że muszę cię o to prosić. To są wszystkie te kwestie, które pozbawiają osobę pomagającą przyjemności. No bo umówmy się, pomaganie może być przyjemne. To jest altruizm, to jest coś, w co chcemy się angażować z własnej nieprzymuszonej woli, więc po co odbierać osobie pomagającej całą radość i, i całą tutaj właśnie przyjemność z tego wkładu w pomoc. Więc myślę, że nie ma co robić problemu z proszenia o pomoc, bo znowu nie jest to nic złego, nie jest to powód do przeprosin, więc bądź konkretny, nie przepraszaj. Udana prośba, a raczej trzeci punkt, trzeci krok do udanej prośby <laughs> będzie dotyczył tego, żeby prosić twarzą w twarz. Najbardziej jak to jest możliwe, bo na pewno wygodniej jest prosić przez es em es a, maila, na czacie. Już w tych czasach mamy tyle możliwości, że nie, nie, nie da się zliczyć. Jednak takie prośby też łatwiej jest zbyć, jest je łatwiej olać. No bo jeżeli nie jest to osobista interakcja, jeżeli nie jest to bezpośrednia e, konwersacja, jeżeli nie jest to nawet okazja, że ta osoba pomagająca może dopytać o jakieś szczegóły, to najzwyczajniej okej, nie wiem, nie wiem, nie, nie orientuję się e, i najzwyczajniej nie będę pomagać, nie będę się angażować, więc pierwszy, mm, Pierwszy tutaj detal, który jest bardzo istotny już w samym tym akcie proszenia, jest właśnie to, żeby zrobić to twarzą w twarz. Bo skoro już jesteśmy konkretni i nie będziemy przepraszać, to najważniejsze będzie po prostu być tam twarzą w twarz, a jeżeli nie chcecie wysyłać es em es-a, bo nawet nie powinniście, to zawsze lepiej jest zadzwonić. Już samo takie połączenie głosowe będzie lepsze niż wysyłanie jakichś dziwnych wiadomości. I też, tak jak podaje portal Psychology Today, prośby złożone właśnie tak osobiście są trzydzieści cztery razy częściej spełniane. Warto mieć to na uwadze. I jeszcze tutaj na koniec bardzo ważnym kryterium do spełnienia jest precyzja w proszeniu o pomoc, bo to też ma znaczenie dla osoby, która tej pomocy ma nam udzielić. Chodzi o to, że jeżeli my konkretnie powiemy, o co nam chodzi, to osoba, która ma udzielić pomocy, będzie wiedzieć, czy jest w stanie to zrobić. Najzwyczajniej, czy posiada umiejętności, czy będzie w stanie, no bo nikt nie chce pomóc w zły sposób. E, więc możecie też sami postawić się w tej mm, okoliczności, że na pewno nie chcielibyście podzielić się jakąś błędną wiedzą, czy pomóc niewłaściwie, szkodliwie. Więc w ten sposób, e, kierując się taką zasadą, bardzo ważne jest, aby udzielić jak najwięcej informacji, żeby ta osoba, która ma nam pomóc, e, mogła e, no, konkretnie tutaj zaangażować się e, w tę pomoc. Teraz przejdziemy do tematu okazywania wdzięczności, no bo jeżeli już taką pomoc otrzymaliśmy, no to nie ma pomocy bez wdzięczności. Wydaje mi się, że jest to element nierozłączny, bardzo ważny, pamiętajcie o tym. I to jest właśnie pierwszy punkt na mojej liście tutaj, jak okazać wdzięczność. Powiedzmy, że jakiś przyjaciel Wam pomógł i teraz zastanowimy się, jak okazać wdzięczność. Po pierwsze, podziękuj. To już zależy od Was, jak to zrobicie, czy chcecie patrzeć temu komuś w oczy i być bardzo poważnymi, <laughs> czy chcecie zrobić to po prostu e, mówiąc dzięki i, i tak jakby to już Wasza relacja dyktuje te warunki, ale jakkolwiek pompatycznie, humorystycznie to zrobicie, pamiętajcie, żeby podziękować. Drugą kwestią e, na tej liście, która jest istotna do rozważenia, to jest no, taka kontrowersyjna e, sytuacja, kiedy ktoś oferuje Wam pieniądze. Jest tutaj pomoc przyjacielska, a ten ktoś, komu pomogliście, chce Wam zapłacić. Jest to ryzykowna kwestia, bo jak badania pokazują, oferowanie pieniędzy przyjaciołom za ich pomoc sprawia, że czują się raczej niezręcznie i zwykle nie chcą angażować się w pomoc w przyszłości. Więc zastanówcie się, jak do tego podchodzić i na ile tak jakby, na ile się znacie i na ile po prostu szczerze możecie o tym porozmawiać. Jednak badania pokazują, że często jest tak, że takie Transakcyjne podejście do pomagania jest bardziej szkodliwe niż pomocne. Z drugiej strony spontaniczny prezent, coś co wiecie, że ta osoba lubi, jakaś drobnostka typu książka, czekoladki, jakaś płyta czy, czy wspólny wypad gdzieś, jak najbardziej jest okej. Więc myślę, że jeżeli chcecie okazać wdzięczność w taki sposób, to nie ma, nie ma problemu i ten sposób powinien być dużo bardziej doceniony i tak szczerze zauważony właśnie w pozytywnym świetle. Chciałabym jeszcze zwrócić Waszą uwagę tutaj w temacie podziękowań, jakiego języka używamy, bo zdecydowanie jest różnica między zwrotem a nie ma sprawy, po to są przyjaciele, po to się ma znajomych, właśnie takim luźnym zwrotem, a powiedzeniem komuś będę zobowiązana, jestem twoją dłużniczką, mam u ciebie dług. Zobaczcie, jaka jest różnica między tymi zwrotami, więc to nadaje taki charakter transakcyjny właśnie tej, tej wymianie zdań. I no, czy, czy podziękowanie powinno być jak transakcja? Myślę, że nie powinniśmy mm, używać takiego języka wręcz finansowego, więc y, zwróćcie na to uwagę. Jest to kwestia, myślę, bardzo ciekawa i y, pozostawiam Was tutaj z tym do rozważenia, y, jakie zwroty częściej słyszycie. <laughs> Na koniec zostawiłam tutaj bardzo ważną kwestię, to jest nasza wisienka na torcie dziękowania i chodzi o informację zwrotną. Siła informacji zwrotnej w temacie dziękowania jest po prostu nieoceniona. Wyobraźcie sobie sytuację, że szukaliście pracy, a jakiś kolega mm, tak jakby wstawił się za wami albo raczej polecił was swojemu dawnemu szefowi, z którym kiedyś tam współpracował. Dajcie informację zwrotną, powiedzcie coś w stylu, że wow, twoja pomoc, właśnie to, to dobre słowo, rekomendacja mm, dało mi świetną możliwość rozwoju. Albo na przykład, jeżeli ktoś pomógł Wam w jakimś obowiązku domowym, no to z Twoją pomocą coś zajęło mi nie dwa dni, a pół dnia. Nie? Więc tak jakby w ten sposób wiecie, a raczej dajecie znać tej drugiej osobie, że wkład miał ogromne znaczenie, bo to jest bardzo istotne, jak te starania zmieniły Twój los, na ile pomogły i jaki realnie był finał tej, tej całej sytuacji. Podsumowując, w temacie pomagania bardzo ważne jest pozwolić tej drugiej osobie czuć się dobrze. Bądźcie konkretni, pamiętajcie w ogóle powiedzieć, że potrzebujecie tej pomocy, <laughs> nie, nie, nie stawiamy na domysły, ale też nie przepraszamy, nie, nie oferujemy zapłaty, <laughs> nie zapominamy podziękować, dajemy informację zwrotną i myślę, że kiedy tak podchodzimy do tematu proszenia o pomoc i dziękowania, to co może pójść źle? To musi się udać. <laughs> A ja już dziękuję Wam za to, że byliście ze mną tutaj dzisiaj. Dziękuję za kolejny odcinek i co? Do następnego. Cześć!